Witam Was, kochani, gorąco. Dzisiaj chlebek. Zrobimy sobie chlebek z mąki migdałowej, siemienia lnianego i babki jajowatej. Zapraszam. Co będziemy potrzebować do naszego chlebka? Ja tutaj mam y, siemię lniane, ale one jest mielone ze słonecznikiem i z dynią. Ale Wy możecie użyć normalnego siemienia lnianego y, mielonego. Wsypuję sobie wszystkie suche składniki y, od razu do misy miksera. Babka jajowata, siemię lniane, y, mąka migdałowa. Ja to będzie chlebek ze słonecznikiem i z dynią, więc ja tu mam dynię, słonecznik. Wszystko sobie razem tutaj wrzucamy. Sól. Tak. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Wymieszamy sobie wszystkie te suche składniki. I teraz dwie łyżeczki octu jabłkowego. Ja tutaj mam olej kokosowy, roztopiony wcześniej i wystudzony. Wlewamy sobie go. Mieszamy wszystko razem. W międzyczasie nastawiamy piekarnik sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, yy, góra plus termoobieg. Ja Wam teraz pokażę, jak to wygląda wszystko. Wszystko jest tak, o, jak na kruche ciasto. I teraz, teraz do naszej masy. Ja tutaj mam jeszcze trzy jajka i wrzucamy te trzy jajka. Mieszamy. Tu jest jeszcze sto siedemdziesiąt gram wody. Gorącej wody. Wszystko razem mieszamy.
Teraz sprawdzamy, czy nic się nie przykleiło. Nasza masa za chwilę zgęstnieje. Musimy odczekać jakieś kilka minut, aż nasze suche składniki wszystko ładnie wpiją. W międzyczasie ja Wam tutaj pokażę, ja tu mam naszykowaną blaszkę, keksówkę, mam ją przełożoną papierem do pieczenia. Nasze ciasto, nasz chlebek zgęstniał, zobaczcie. Taka konsystencja musi być, także jak sobie wszystko wymieszacie, warto jest poczekać te pięć sześć minut, żeby to było wszystko tak ładnie wchłonięte. I teraz ja tutaj mam naszykowaną naszą keksówkę. I co ja robię? Pierw idę sobie namoczyć ręce. I teraz, kiedy moje ręce są już namoczone, moczę je, żeby mi się ciasto nie przyklejało do dłoni. Bułeczki robię w ten sam sposób, że też moczę dłonie. I teraz formujemy tak mniej więcej kształt naszej keksówki. Wszystko delikatnie ugniatamy mokrymi rękoma. Na ten nasz tutaj y, ugnieciony chlebek sypiemy albo dynię, albo słonecznik. No bo nasz chlebek jest z dynią i ze słonecznikiem. Albo to i to, jak wolicie. Ja sobie tutaj to wszystko ładnie odsypuję. I delikatnie. Tak. I tak przygotowany chlebek wkładamy do nagrzanego piekarnika na pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Nasz chlebek się już upiekł, minęło czterdzieści pięć minut. Sprawdzamy sobie patyczkiem, czy jest suchy. Jest suchy, więc odkładamy taki chlebek do wystygnięcia. Kochani, nasz chlebek już wystygł prawie. Prezentuje się tak. Zobaczcie, chlebek z dynią i ze słonecznikiem. Ja Wam tutaj postaram się ukroić kawałeczek, żebyście zobaczyli, Jak on wygląda w środku? Zobaczcie, rewelacja. Widzicie? Słonecznik, dynia, zobaczcie, jak ja go zgniatam. On z powrotem wraca do siebie. Nie ma tutaj zapowietrzeń, nie ma żadnych dziur. Tutaj jeszcze Wam pokażę z drugiej strony. Jest dosyć jasny, bo ja mam takie właśnie siemię lniane, że one, one jest troszkę jaśniejsze. Kochani, na dzisiaj to już tyle. Jeżeli Wam się podobała ta propozycja dyniowego chlebka, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, a ja Was już zapraszam do następnego filmiku. Pa!